Dzisiaj opowiemy sobie wszystko o prawie przyciągania. Co to jest, jak należy je stosować, żeby działało, dlaczego tak jest, że mimo nawet jak znasz prawo przyciągania i stosujesz pozytywne afirmacje, to ono w naszym życiu nie działa. Co to ma wspólnego z naszą podświadomością i czym nasza podświadomość się kieruje, że czasem nam przyciąga fajne życie, fajne rzeczy do naszego życia, stosując to prawo przyciągania, a czasami mamy wrażenie, że mimo że bardzo dużo wysiłku zrobimy, niby znamy to prawo, stosujemy je, to jakoś na efekt w naszym świecie rzeczywistym nie możemy się doczekać. Zapraszam Cię serdecznie na tą lekcję. Ja nazywam się Agnieszka Waga, jestem ekspertem od pracy nad podświadomością i emocjach. Jestem autorką książki Sztuka zarządzania podświadomością, czyli emocjami. I dzisiaj właśnie podzielę się z Tobą właśnie swoją wiedzą na temat, jak pracuje nasza podświadomość, co ona ma wspólnego z prawem przyciągania, co to właściwie jest za prawo, co ma wspólnego z pozytywnymi afirmacjami i jak należy w życiu pracować, żeby było dobrze. I o tym wszystkim sobie omówimy dzisiaj na naszej lekcji. Co to jest w ogóle prawo przyciągania? Prawo przyciągania mówi o tym, że przyciągamy do życia rzeczy, na których się skupiamy. Ponieważ większość z nas skupia się na rzeczach, które nie chce, żeby nam się w życiu wydarzyły, to potem w naszym życiu te rzeczy nam się realizują. Musisz sobie wyobrazić, że w Twoim serduszku taki mieszka mały ktoś, nie mieszka mała Agniesia, u Ciebie mieszka mały chłopiec albo mała dziewczynka. I niezależnie na czym uwagę skupiasz, co chcesz, to Twoja podświadomość tam siedzi, notuje to wszystko, mówi, aha, skoro tak bardzo tego chcesz, skoro tak często skupiasz na tym uwagę, to my do Twojego życia Ci to przyciągniemy. Bardzo często to widzimy, to prawo po tym, jak właśnie skupiamy się na niefajnych rzeczach i te niefajne, na lękach jakichś, i te niefajne rzeczy przyciągamy do naszego życia. Czyli generalnie na tym, co się skupiasz, na czym swoją uwagę, to do swojego życia przyciągasz. O tym mówi właśnie prawo przyciągania. A gdy usłyszymy pierwszy raz prawo przyciągania, to mówimy, dobrze, ja teraz rozumiem te pozytywne afirmacje, ja teraz rozumiem te pozytywne myślenie, to ja teraz zacznę się skupiać na pozytywnych rzeczach. Będę powtarzał sobie pozytywne afirmacje po 10, 20, 50 razy dziennie i poczekam, aż mi się fajne rzeczy zwiastują w moim życiu i generalnie nic więcej nie będę musiał robić. I kiedy się dowiemy o prawo przyciągania, poczytamy sobie mądre książki na ten temat, to z takim zaangażowaniem chcemy Zwracać uwagę na tym, na czym skupiamy nasze myśli i wtedy właśnie bardzo często wprowadzamy pozytywne afirmacje. I nagle się okazuje, że ja bardzo dużo wysiłek w to wkładam, skupiam się na fajnych rzeczach, powtarzam pozytywne afirmacje i nic w moim życiu się nie zadziewa. Dlaczego tak się dzieje? Czy coś jest z moją podświadomością nie tak? Czy ja nie zasłużyłem? Czy to jest moja karma z poprzedniego życia? I czy ta moja podświadomość właśnie robi mi pod górkę? No nic bardziej mylnego. Trzeba wiedzieć, że oprócz prawa przyciągania nasza podświadomość zawsze działa według praw natury. Jednym oczywiście z tych praw jest prawo przyciągania. Ale jeżeli złamiesz drugie prawo, to pierwsze nie zadziała. Albo na odwrót, no, bo te prawa są równorzędne. Drugim prawem, które się zawsze słucha Twoja podświadomość, jest prawo homeostazy. Prawo homeostazy mówi o tym, że natura zawsze dąży do wyrównania ciśnień. To znaczy, że jeżeli sobie weźmiesz balonik i go nadmuchasz, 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 już będzie tak nadmuchany, że się więcej nie da i jeszcze trochę w niego dmuchniesz, to wiadomo, że balonik pęknie. I to nie jest tak, że Pan Bóg Ciebie nie lubi, więc popsuł Ci zabawkę, tylko po prostu złamałeś jedno z podstawowych praw natury. No dobrze, ale co ma to wspólnego z prawem przyciągania? Ano bardzo dużo, bo jeżeli złamiesz prawo homeostazy, to prawo przyciągania nie zadziała. Trzeba pamiętać, że jeżeli stosujemy prawo przyciągania, nie wystarczy skupiać myśli na danym rzeczy, nie wystarczy skupiać pozytywnych, mówić pozytywne afirmacje, tylko nie wolno nam zapominać o emocjach. To dzięki emocjom komunikujemy się z naszą podświadomością i emocje są tutaj bardzo, bardzo ważne, bo to, co mówisz, musi być zgodne z tym, co czujesz. Jeżeli stosujesz pozytywne afirmacje, jeżeli stosujesz prawo przyciągania, ale to, co mówisz, będzie niezgodne z tym, co czujesz, to się nic w swoim życiu nie zadzieje. Tą zasadę bardzo dobrze widzimy, bo gdy znajdujemy się w negatywnym sytuacji naszej życiowej, emocje, które w nas powstają, generalnie nie są fajne, czyli jak skupiamy się na lęku, na rzeczach, które nie chcemy, to mamy wrażenie wręcz, że one z mocą błyskawicy materializują się w naszym życiu. Ale jeżeli chcemy już zastosować właśnie te pozytywne myśli, pozytywne, fajne rzeczy, to mimo, że bardzo dużo wysiłków to wkładamy, to się nic w naszym życiu nie zadziewa. Wręcz mamy wrażenie, że walimy głową w mur. Dzieje się tak dlatego, że zapominamy o emocjach. Pamiętaj, żeby prawo przyciągania zadziałało, nie możesz złamać prawa homeostazy, czyli to, co mówisz, musi być zgodne z tym, co czujesz. No bo zobacz, jeżeli nasłuchałam się prawa przyciągania, I no, chcę mieć piękne, gładkie, śliczne dłonie, ale nienawidzę swoich dłoni. Uważam, że są męskie, że są okropne. To mimo, że ja teraz zacznę nawet 50 razy dziennie powtarzać, kocham moje dłonie, moje dłonie są cudowne, piękne i wspaniałe, to się nic nie zadzieje, bo emocja, która będzie ze mnie emanować, będzie przeczyć słowom, które ja wypowiadam. To trochę tak, jakbyś wziął przepis na herbatę i przeczytał tam wziąć wrzątek. Bierzesz wrzątek, bierzesz herbatę, a potem bierzesz siłę przeciwstawną, czyli lodowatą wodę z lodem, mieszasz z tym wrzątkiem, na koniec zalewasz tą herbatkę i mówisz, ten przepis jest do bani, nic tu się nie zadziało, herbata mi się nie zaparzyła, to kompletnie nie działa. A wzięliśmy dwie siły, które na siebie nawzajem znoszą. Dlatego gdy chcemy zastosować prawo przyciągania, które mówi o tym, że to, na czym skupiasz własne myśli, przyciągasz do swojego życia, to nie zapominajmy o emocjach. Gdy pracujemy z podświadomością, bardzo ważne jest, żebyś to, co mówił, było zgodne z tym, co czujesz, bo inaczej nic się w swoim życiu nie zadzieje. Twoja podświadomość słucha się tego, na czym się skupiasz, na czym mówisz, ale zwraca też uwagę, czy to, co mówisz, jest zgodne z tym, co czujesz. To trochę tak, jakbyś przeglądał sobie katalog albo oglądał sobie rzeczy w internecie i mówisz, to mi się podoba, to mi się podoba, o, to jest nawet fajne. Ale dopóki nie klikniesz kupuję i płacę, to przecież nic się w tym życiu nie zadzieje. Musi być dodatkowy czynnik, musi być to kliknięcie. Tym kliknięciem, które sprawia całą machinę wszechświata w ruch, żeby przyciągnąć fajne rzeczy do twojego życia, są twoje emocje. Dlatego bardzo ważne jest, żeby nauczyć się zarządzać własnymi emocjami, żeby nauczyć się wprowadzać się w dobry nastrój, nauczyć się trików wpływania na podświadomość, co tu zrobić, żeby w danym momencie to, co mówisz, było zgodne z tym, co czujesz. Gdy nauczysz się tego robić, wtedy za każdym razem prawo przyciągania zadziała w 100%. Generalnie nasza podświadomość słucha się 6 praw natury. Dwa sobie mówiliśmy, to jest prawo przyciągania i prawo homeostazy, ale jak będziemy <laughs> łamać te pozostałe, to też możemy czasem się nie doczekać naszych wyników. I tutaj trzeba sobie zdać sprawę, że jeżeli chcemy nauczyć się, jak wpływać na naszą podświadomość, jak wpływać, co zrobić, żeby no właśnie nauczyć się, żeby to, co mówię, było zgodne z tym, co czuję, to oczywiście zapraszam do mojej książki Sztuka zarządzania podświadomością, czyli emocjami, w której bardzo dokładnie to opisuję. A więcej informacji na ten temat możesz znaleźć na mojej stronie internetowej www.agawaga.pl, w której też bardzo dokładnie to opisuję. Tam jest też na mojej stronie internetowej znajdziesz kursy. Jest też kurs, który bardzo ładnie opisuje właśnie 6 praw natury, których słucha się Twoja podświadomość i pokazuje tam krok po kroku, co zrobić, żeby ta nasza podświadomość z nami współpracowała, a nie rzucała nam kłód pod nogi. Mam nadzieję, że już <clears throat> rozumiesz, co to jest prawo przyciągania i wiesz, co należy zrobić, żeby ono zadziałało. Pamiętajcie, że jeżeli jesteś w stanie właśnie negatywnych emocji, w lękach, coś Ci się w życiu nie układa i nawet zaczniesz stosować pozytywne teksty, to dopóki nie wywołasz w sobie uczuć zgodnych z tym, co wypowiadasz, efektu nie będzie. To tyle. Mam nadzieję, że wyczerpaliśmy temat prawa przyciągania. Więcej informacji na temat, jak pracować z podświadomością i zmieniać swoje życie, jakie stosować triki na podświadomość, żeby efekt był praktycznie od razu i żebyśmy mogli zobaczyć to działanie, siłę działania podświadomości, gdy pracujemy tylko sami ze sobą. Więcej znajdziesz na mojej stronie internetowej www.agawaga.pl lub w mojej książce Sztuka zarządzania podświadomością, czyli emocjami. Na dzisiaj Ci bardzo dziękuję i zapraszam Cię na resztę pozostałe moje lekcje.